Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić piasek kinetyczny. Oto lista potrzebnych Wam rzeczy. Jakiś pojemniczek, mąka, oliwa z oliwek, ale najlepiej jakby to była oliwka dla dzieci. Jeśli w moim przypadku macie oliwę z oliwek, no to jakiś spray, żeby to ładniej pachniało. No bo oliwa z oliwek nieładnie pachnie, a oliwka dla dzieci, wiecie, że ładniej już pachnie. Dobra, więc zaczynajmy. Do pojemnika wsypujemy dowolną ilość mąki, tak aby takiej ilości, jakiej chcemy mieć dużo tego piasku kinetycznego. Dobra, mi wystarczy tyle. Następnie wlewamy do tego oliwkę lub oliwę. Tak, żeby tak było mniej więcej tyle, ile trzeba. I mieszamy to razem, aż się wszystko złączy z tą oliwą. Jeśli macie za mało, to dolejcie, a jeśli macie już taką zbyt płynną, no to wtedy dodajcie więcej mąki. Tak wygląda piasek kinetyczny. On się rozpada, można go dowolnie formować. I może być go więcej lub mniej. Ja go zaraz Wam pokażę na takiej płytce, żebyście lepiej to widzieli. Tak wygląda piasek kinetyczny. Jest on miękki, można go formować dowolnie. Mam nadzieję, że Wam pomogłam. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrybuj mnie. Trzymajcie się i cześć!